Benimar Sport 340 Up. To samochód, to alkowa, czyli bardzo komfortowy samochód rodzinny. Samochód z homologacją dla 5 osób. Bardzo nietuzinkowe rozwiązanie mamy w środku, ponieważ zapraszam serdecznie. Samochód ten charakteryzuje się tym, że mamy łóżeczka, które są gotowe do używania i dla 5 osób na tak małej przestrzeni nie odbywa się to kosztem saloniku. Czyli mamy w alkowie dwa miejsca do spania, z tyłu mamy dwa miejsca na dolnym łóżku i zaprezentuję jeszcze trzecie łóżeczko, gdzie opuszczamy jednoosobowy, więc w dolnej części mamy dwie osoby ułożone do spania, w górnej części jedna osoba i tak jak wspomniałem wcześniej, w alkowie kolejne dwie osoby. Co jest atrakcyjnego w tym? To co mówiłem wcześniej, salonik jest cały czas do dyspozycji, więc nawet jeśli mamy w rodzinie jakichś śpiochów, mogą dłużej sobie pozwolić na wypoczynek, a osoba, która wstaje rano, wstaje i przygotowuje śniadanko. Proszę zobaczyć, że komfortowo tutaj 5 osób może spożywać posiłki. Możemy, bym nawet twierdził, że możemy jeszcze jakiegoś gościa zaprosić na biesiadę do siebie. Także stół, kuchnia, kuchenka trzypalnikowa, umywalka, lodówka 140 litrów, górna część lodówki z zamrażarką, dolna część lodówki do składowania rzeczy, dla przykładu w butelkach bądź nie wiem, garnkach, czyli do pionowego składowania produktów. Duża szafa, jak na wielkość tego samochodu. Górna część wieszakowa, dolna półeczki. Wykorzystane stopnie jako także schowki, do których możemy schować różnego rodzaju drobniejsze rzeczy.
Łazieneczka zintegrowana, proszę zobaczyć. Toaleta i część kabiny prysznicowa z możliwością wyseparowana kabina prysznicowa. Bardzo, bardzo fajnych rozmiarów, bo ma 80 na 70. Także biorąc pod uwagę rozmiar tego kamperka, bo ma tylko 7 metrów, naprawdę bardzo przemyślane rozwiązania techniczne. Samochód dający naprawdę duży, duży komfort pobytowy. Samochód ten zabudowany jest na Fordzie. Mamy już tutaj nowy model Forda, poliftowy z dwulitrowym silnikiem. W związku z tym mamy samochód na niskiej akcyzie. Silnik 170 koni, bardzo wysoki moment obrotowy. W najbliższym czasie przyjadą te samochody także z opcją automatycznej skrzyni biegów. Sprawdzona skrzynia biegów, PowerShift fordowska. Już w poprzednich sezonach mieliśmy samochody z tym automatem. Bardzo, bardzo pozytywne tutaj recenzje są klientów. Samochód, co jeszcze ciekawego w tym konkretnym samochodzie w APie. Samochód w formule Twój pierwszy samochód gotowy do drogi. The first mobile home ready to go. Tak to fabryka u nas sobie wymyśliła. Z czym to się wiąże? Jest samochód, który jest wyposażony już fabrycznie w markizę zewnętrzną, ma solar na dachu 140 W zamontowany, kamerę cofania, telewizor z anteną DVB-T, kliny najazdowe, chemię, przewody, wąż do tankowania wody, gaśnica, apteczka, trójkąt. Wszystko to jest już fabrycznie dołożone do tego modelu samochodu. Także tak na dobrą sprawę, kupując ten samochód, możemy wsiadać i jechać w pierwszą podróż z rodziną. Samochód bardzo, bardzo tutaj ciepło odbierany przez klientów. Myślę, że się uda kilka tych modeli sprzedać. Proszę zwrócić uwagę, że markiza jest już zamontowana, nie jest to standard w fabrykach. Markizy są opcjonalnie montowane w tym samochodzie. Mamy już. Proszę jeszcze zwrócić uwagę na wielkość luku bagażowego. W tej chwili rzeczywiście mamy opuszczone dolne łóżko, które potrafimy podwindować, ponieważ jest na mechanizmie na pasach regulowana wysokość tego łóżka, więc potrafimy wywindować i wtedy mamy olbrzymi luk bagażowy do dyspozycji w czasie jazdy. Możemy zapakować krzesła, stoliki, rowery możemy zamontować, znaczy schować w luku bagażowym. Natomiast dla tych, którzy nie boją się włożenia rowerów na zewnątrz, mamy przygotowane relingi fabrycznie już, także szybciutko potrafimy w przeciągu 2 minut potrafimy zamontować bagażnik rowerowy dla na 4 rowery. Nowoczesny system zamykania, nowe zamki. Do niedawna jest to drugi sezon tych zamków. Zamki, które zdecydowanie lepiej się spisują w stosunku do tych, które były montowane w poprzednich latach. Były dość awaryjne, czas miał wpływ na ich trwałość, natomiast tutaj już mamy naprawdę bardzo solidne klameczki, są droższe rzeczywiście, ale mamy nadzieję, że klienci będą zadowoleni, że są takie zamontowane. Okna zlicowane ze ścianą, nieodstające, nowy typ okien Dometic S4 Deluxe tak zwany. Są to okna, tak jak wspomniałem, zlicowane z płytą ściany. Od wewnątrz z kolei każde z okno ma zasłonkę, żaluzję oraz moskitier. W alkowie okno w ścianie bocznej oraz w alkowie mamy świetlik dachowy także, co nie zawsze stosują producenci w innych fabrykach. Samochód, tak jak wspomniałem, Ford pozmianowy, czyli już po lifcie, model 220. Wielu, wielu klientów dopytywało o ten model. No, mamy go już na targach, jest już dostępny.